Hej! Chcesz poznać poduszkę, dzięki której zawsze będziesz spać spokojnie? Oglądaj ten filmik. Oszczędzanie i gromadzenie pieniędzy dla jednych ludzi będzie stratą czasu. Dla mnie jest ono przede wszystkim wyrazem dojrzałości. Osoby rozsądne i odpowiedzialne wiedzą, że w życiu mogą przydarzyć się różne nieprzewidziane sytuacje, na które warto się przygotować. Co byś zrobił, jakby na przykład twoje mieszkanie spłonęło w pożarze? Skąd byś wziął pieniądze, gdyby jeden z członków twojej rodziny nagle uległ poważnemu wypadkowi? A co z taką prostą sytuacją jak utrata pracy? Skąd byś wziął pieniądze na zapłacenie rat kredytu, na czynsze, opłaty i na jedzenie? I właśnie przed takimi sytuacjami warto się przygotować i odłożyć pieniądze w tak zwanej finansowej poduszce bezpieczeństwa. Finansowa poduszka bezpieczeństwa jest to po prostu kwota pieniędzy, która ma nas zabezpieczyć przed takimi nagłymi, nieprzewidzianymi, ale przede wszystkim bardzo kosztownymi sytuacjami, które mogą się zdarzyć w naszym życiu. Kwota, którą powinniśmy odłożyć, stanowi sześciokrotność naszych miesięcznych wydatków lub sześciokrotność miesięcznych wydatków naszej rodziny. Nie jest to mała kwota, ale też nikt nie każe ci jej odłożyć w miesiąc czy dwa. Ważne, żeby po prostu zacząć to robić. A można to robić w sposób w pełni automatyczny. Wystarczy na przykład złożyć zlecenie stałe w swoim banku, które będzie co miesiąc przelewało z naszego zwykłego rachunku na konto oszczędnościowe ustaloną przez nas kwotę 10, 20, 50 czy 100 zł. Pieniądze zebrane w finansowej poduszce bezpieczeństwa powinny być łatwo dostępne, ale też nie za łatwo dostępne. Nie mieszajmy je z pieniędzmi, które potrzebne są na pokrycie naszych jakichś codziennych kosztów i na codziennych zobowiązań. Nie trzymajmy ich więc na normalnym rachunku bankowym. Nie trzymajmy ich gdzieś w szufladzie, w kopercie, po którą zawsze będziemy mogli w każdej chwili sięgnąć. Do gromadzenia pieniędzy właśnie w finansowej poduszce bezpieczeństwa idealnie nadają się lokaty, konta oszczędnościowe, obligacje skarbowe albo fundusze o niskim ryzyku.
Jeśli więc jeszcze nie odłożyłeś pieniędzy na tak zwaną czarną godzinę i nie zbudowałeś finansowej poduszki bezpieczeństwa, nie zwlekaj, tylko czym prędzej zacznij to robić. Już dziś zaplanuj, że będziesz odkładał sobie 10, 20, 30, 50, 100 zł. Ustal zlecenie stałe i regularnie odkładaj pieniądze, aż uzbierasz właśnie minimum sześciokrotność wydatków swojej rodziny. I zabezpiecz właśnie siebie i swoją rodzinę na niepewną przyszłość. A jeżeli chcesz poznać jakieś inne sprawdzone sposoby na oszczędzanie pieniędzy i dowiedzieć się na przykład więcej na temat finansowej poduszki bezpieczeństwa, zajrzyj tutaj do opisu pod filmem. Znajdziesz tam link prowadzący do mojego bloga, gdzie poruszam właśnie różne tematy związane z finansami osobistymi. Do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się, hej!